Jesteśmy na premierze filmu Bejbis. Ze mną aktorka, która zagrała rolę Betsy, Emma Herdzik. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Jaka jest twoja bohaterka?
O, to jest bardzo ciekawe pytanie. Można powiedzieć, że podstawowe pytanie. Betsy jest moim przeciwieństwem osobiście i dla aktora takie wyzwanie jest po prostu czymś niesamowitym. Jest otwarta, szalona, bezkompromisowa. Mówi to, co myśli, jest pełna energii, takiej świeżej, młodej energii. I ma swój specyficzny pogląd na świat. Także mam nadzieję, że widzowie odnajdą w tej postaci może swoich znajomych.
Chciałbyś mieć taką przyjaciółkę?
Z pewnych względów tak, ale myślę, że niekoniecznie poruszałybyśmy niektóre tematy.
A jak ogólnie współpracowało się na planie z aktorami?
Ja byłam na planie bardzo krótko, bo tylko 2 dni, ale miałam okazję spotkać w tym czasie wielu wspaniałych aktorów i doświadczałam od nich ogromnej życzliwości, wyrozumiałości, wsparcia. I czułam, że my wszyscy czujemy, że robimy coś ważnego i że wszyscy chcemy opowiedzieć tą historię. I to było po prostu szczere i prawdziwe. I mam nadzieję, że to przeniesie się na odbiór tego filmu.
A powiedz nam jeszcze proszę, jakie masz plany zawodowe?
W tym momencie kończę film jako reżyser dzieci. Także moja ścieżka zawodowa się trochę poszerza. I planuję spełniać swoje marzenie, czyli śpiewać.
No to super, życzę samych sukcesów. Jeszcze raz gratuluję i widzimy się na premierze jakiegoś innego filmu z panią.
Mam nadzieję. Dziękuję i do zobaczenia.
Super, dziękuję.